Dzień dobry, witam Was serdecznie. Witam wszystkich bardzo jeszcze raz serdecznie. Dzisiaj kontynuuję sprawę związaną z postami. Czytam fragmencik Łatwe odpowiedzi na trudne pytania pana Tomasza Kwaśniewskiego dla zainteresowanych, strona 61. Przypominam, że książka będzie wysyłana pod koniec tego miesiąca. Takie są plany, o ile coś się nie pokrzyżuje, coś nie stanie na drodze, tak jak ostatnio przy przerzucaniu z serwera na serwer, gdzie coś się popsuło i panie i panowie pracują usilnie nad przywróceniem ciągłości strony pana Tomasza. Przypominam tylko, że strona funkcjonowała 20 lat, forum funkcjonowało ponad 20 lat. Ja korzystałem z niego bardzo często, bardzo często próbowałem sobie, wyszukiwałem sobie tematy i to, co mnie interesowało, zazwyczaj znajdowałem. No teraz już któryś z kolei dzień, niestety nie mam tej możliwości. Wy tak samo nie możecie poczytać, co pan Tomasz chciałby wam napisać, to co pisał. No cóż, są takie sytuacje, gdzie trzeba cierpliwie, cierpliwie, cierpliwie czekać. Tutaj jest fragment, który tutaj wam znalazłem odnośnie tych głodówek. Wprawdzie będzie to o glutationie, ale zaraz zobaczycie, jak ważny jest ten glutation w głodówkach. Najpierw, co to jest glutation, tutaj od strony chemicznej, ale będzie krótko, także nie będę was tutaj zamęczał. Co to jest glutation? <clears throat> Jest to trójpeptyd utworzony z glutaminianu, cysteiny i glicyny. Dzięki mostkowi siarkowemu łączy się aktywnie z drugą drobiną glutationu. I tu jest dopisane, że to jest forma utleniona. Lub przyłączając do siarki proton, forma zredukowana w nawiasie jest tutaj dopisane. I dalej. Dzięki tej właściwości glutation obok albumin i kwasów żółciowych jest jednym z kluczowych związków regulujących stan oksyredoks komórki. Transportuje aktywnie aminokwasy przez błonę komórkową i silnie wychwytuje i neutralizuje nadtlenki. To ostatnie jest bardzo istotne nie tylko przy głodówkach, czyli jest istotne przede wszystkim przy głodówkach, ale nie tylko. To ostatnie szczególnie, czyli silnie wychwytuje i neutralizuje nadtlenki. Następny fragment na następny raz z książki pana Tomasza. A teraz jeszcze wracając do tych głodówek, bo nie wiem, czy wszyscy wyłapaliście, o co chodzi w tych głodówkach. Tam ja zwróciłem uwagę i pan doktor też wyraźnie napisał, że i pan Tomasz też napisał tutaj wyraźnie, to co wam czytałem, że To jest dobrostan tej jednodniowej czy czasem dwudniowej głodówki, gdzie człowiek wskakuje w rytm żywienia optymalnego, gdzie to po prostu nie zaburza naszych czynności, naszego funkcjonowania, jest w przypadku, wyłącznie w przypadku, gdy ten człowiek, który nie je przez jeden dzień, gdy wcześniej żywił się optymalnie. To jest zupełnie inny budynek, inny samochód niż człowieka niedożywionego, gdzie jednodniowa głodówka powoduje dalsze zniszczenie tego samochodu. Zanim przejdę jeszcze do przeczytania fragmentu bardzo fajnego i bardzo mocnego fragmentu z książki pana doktora Jana Kwaśniewskiego, to jest ta książeczka Odpowiedzi na listy dla wszystkich, którzy mają. To jest strona 18 i 19 i do tej książki odsyłam. Przeczytać szerzej to, co ja tutaj tylko we fragmentach przytoczę. A za mną, jak widzicie, ja tutaj całe czasy pracuję. Muszę się Wam czymś chwalić, muszę Wam coś nowego pokazywać, tak? Przypominać o tym, że tam w tle mam aukcję jedną, która kończy się 6 lutego o godzinie 19. To, co widzicie, to było inspirowane, to nie tylko brama. Pamiętacie, wskazywałem Wam kiedyś taki film, niemiecki film przedwojenny. Jak się to nazywał ten film? Widzicie, umknęło mi na końcu języka, mam. Czasem umknie. Metropolis, o tak, Metropolis w reżyserii Langa i to był jeden i to uznawany jest jako jeden z arcydzieł światowej kinematografii. I tam tancerka, która była robotem, która była taka science fiction, bo to wiecie, to jest film science fiction. Gdybyśmy to teraz nakręcili jeszcze raz, ktoś nakręcił, wyreżyserował go tymi nowymi sposobami, nową technologią, to myślę, że znowu zrobiłby furorę. Chociaż tamten film to była kompletna klapa, nie zwróciły się nakłady, ale ta tancerka miała na głowie taką słoneczną aureolę, takie coś na ogłowie, taki coś w rodzaju, to nawet nie diadem. Przypominało to troszkę współczesną i wcześniejszą może monstrancję, jakieś takie taką ozdobny element na głowie. I powiem Wam, że jak zacząłem malować tą bramę, bo ten obraz jest malowany pod takie zamówienie, to mnie się zaczęło kojarzyć z tym Metropolis. I brama zmieniła się w ten diadem z tego filmu. I zaczęło iść to po prostu w tą stronę. I próbowałem oderwać się, żeby ten obraz, żeby ta materia nie zapanowała nad tym obrazem. Nie do końca się, powiem Wam, to udało, bo obraz wyrwał się spod kontroli i poszedł w taką stronę, jaką tutaj za mną widzicie. A teraz do fragmentu.
Żeby jeszcze przybliżyć Wam ten fragment, który teraz Wam przeczytam, to jest fragment dwukrotnie, który raz już Wam go puściłem go na samodzielnym filmie, gdzie przytoczyłem nagranie, gdzie pan doktor Jan Kwaśniewski w żartobliwy sposób rozmawia z dwoma redaktorami z Krakowa na jednym ze spotkań optymalnych. To nie pamiętam, który to był rok. Tam macie ten film i mówi, że Pan Zastępów przybędzie na tą tutaj naszą planetę pod warunkiem, że wcześniej będzie zaczęte budowanie Królestwa Bożego od Królestwa Niebieskiego tutaj na ziemi i będą ludzie, jak już, i przekaże tajemnicę życia wiecznego. Tam dokładnie macie na filmie, film jest krótki, zachęcam Was, żebyście sobie oglądnęli ten film. I jest ten sam fragment, jak gdyby prawie ten sam, który pan doktor z pamięci wtedy przytoczył, jest opisany właśnie w tej książce. Ile mam czasu? A, spokojnie, powinienem się zmieścić. Fragment będzie na końcu, ale wcześniej wstęp do tego fragmentu, bo to jest odpowiedź na jeden z listów i łączy się to z postem. Łączy się to z postem, gdzie jedna z pań zadała pytanie o sprawę związaną z katolikami. Pani pyta tak. Dla katolików post to powstrzymywanie się od spożywania mięsa w piątki i Wigilię Bożego Narodzenia z miłości do Chrystusa czy do drugiego człowieka. Zapomina się o jedzeniu. Powstrzymywanie się od mięsa i tłuszczu w jednym dniu na pewno nie uczyni szkody zdrowiu. Tak pisze ta pani w liście do pana doktora. Dla człowieka ochrzczonego przestrzeganie postu jest ważne. Myślę, że czyni pan krzywdę ludziom wierzącym, pisząc o poście w ten sposób. Pan doktor według tej pani czyni krzywdę osobom wierzącym, negując post, pokazując głupotę poszczenia. I pani pisze dalej. Mógłby pan negować post, gdyby pana dieta gwarantowała wieczne życie. Niestety tak nie jest. Dlatego człowiek mądry nie myśli tylko o jedzeniu. Jaka istota rozumna powinna umieć się powstrzymywać w jedzeniu i w każdej innej dziedzinie życia? Od 7 lat stosuję trwające 5-7 dni głodówki lecznicze, pisze ta pani. Po jednych, dwóch dniach nie odczuwam już głodu i potrzeby jedzenia. Ta pani, myślę, że jak już stosuje to przez 5-7 dni, mogłaby dojść do dłuższego czasu. Mój przyjaciel stosuje nieraz 30 dni głodówkę, a zdarzyło mu się raz czy dwa razy 40 dni bez jedzenia. Potem zanika wytwarzanie soków żołądkowych, wszystkich soków trawiennych.
Enzymy ustają, wszystko ustaje w człowieku. Ja myślę, że jakby jeszcze przetrzymać te 40 dni, o następne, choćby 20 dni, zakończyłoby się to na pewno dla tego poszczącego życiem wiekuistym. Nieśmiertelnością, ale już tam po drugiej stronie. Nie, nie będę żartował, bo naprawdę ja wiem, że to jest dla wielu z was, którzy to oglądacie, to jest rzeczywiście poważna sprawa i to jest, te posty stosujecie. No tak mam, tak jest. Jedni stosują, drudzy nie. I teraz, to była osoba z Krakowa tutaj podpisana. Nie czytam wam całego tego listu, ale pan doktor odpowiada tak. Fragmenty tylko wyciągam, fragmenty. Argumentuje pani, że ponieważ jestem ochrzczony, powinienem uwzględnić w swojej diecie postne dni. Argument ten jest bez sensu. Co ma jedno do drugiego? Zresztą prawie wszyscy ludzie w Polsce są ochrzczeni, chociaż nikt nie pytał się, czy tego chcą. Mnie nie zapytali. To prawda, mnie nie zapytali. Ja moich dzieci też nie pytałem, po prostu. Zostały ochrzczone, koniec, kropka. Tak. Przypomina mi się, jak zadzwoniła kiedyś do mnie jedna pani, a potem jeszcze raz zadzwoniła inna pani, czy należy chrzcić dzieci. Tak jak ja bym to był wyrocznią, czy ode mnie zależało, czy należy dzieci chrzcić, czy nie. No ja moje ochrzciłem. Co teraz bym zrobił, to wam nie powiem. Nikt dotychczas nie dawał ludziom wiecznego życia, pisze pan doktor. Nawet osoby, które Chrystus przywrócił do życia, dawno pomarły. Człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, bogów w nawiasie jest dopisany, z ich materiałem genetycznym na ziemi. Mamy materiał genetyczny bogów. Tak tutaj pan doktor napisał. Tylko troszkę inaczej składnia jest użyta. Człowiek, jeszcze raz, człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, w nawiasie bogów, z ich materiałem genetycznym. Czyli my zawieramy materiał genetyczny tych, którzy nas tu zmajstrowali na tej planecie. Z ich materiałem genetycznym na Ziemi, która nie jest najlepszą planetą dla utrzymania długiego życia dla istot rozumnych. Tutaj się nie da w sposób naturalny długo i wspaniale żyć. Nie da się. Warunki nie są do tego predysponowane. Najdłuższa teoretycznie długość życia pierwszych ludzi wynosiła 1200 lat. Przypominam, że mnie ojciec ten z Nowej Huty, nazywany pieszczotliwie przeze mnie Widziadełko, mówił, że najdłużej na tej planecie żyłeś 800 lat. 800 lat. Długo czy krótko? Do 1200 chyba nie dociągnąłem.
Pan doktor pisze dalej. Nikt tyle nie przeżył, ale normą była długość życia ponad 900 lat. Czyli żyłem nieco poniżej normy. Normy nie osiągnąłem. Nikomu z prarodziców nie urodził się syn przed 60. rokiem życia, a to oznacza, że wówczas ludzie dopiero w tym wieku dojrzewali. Dojrzałość płciowa po 60. roku życia u facetów. Do 60 nie, to jeszcze nie nadawał się do rozmnażania. Maksymalna długość życia u wszystkich gatunków wynosi około 20 razy więcej niż wiek osiągnięcia dojrzałości. Czyli od momentu narodzin do momentu, gdy osobnik danego gatunku może się rozmnażać, ta odległość pomnożona przez 20 daje średnią długość życia danego gatunku. No to tak jak u nas, jeżeli my teraz rozmnażamy się w wieku, powiedzmy, mamy zdolność rozmnażania się w wieku 15 lat, czy tam niektórzy 12, 14, 12, może 10, nie wiem, no to pomnożyć to my powinniśmy ciągnąć spokojnie do 200-300 lat przy tym naszym, gdybyśmy wszystko mieli dalej w porządku. Gdybyśmy wydłużyli ten okres dojrzewania do 60 lat, no to my moglibyśmy wtedy ciągnąć dłużej. Oczywiście rodzi się pytanie, po co? Po co w takim patologicznym świecie męczyć się ze swoimi współplemieńcami przez tyle lat, nie? Ale jakby była cała grupa takich współplemieńców, to może nie musieliby się aż tak męczyć, nie? Z całą resztą. Żartuję teraz oczywiście. Pogorszenie odżywiania zawsze powoduje przyspieszone dojrzewanie, pisze pan doktor, i pogorszenie wartości biologicznej. Często również wzrost wielkości ciała czy poszczególnych jego narządów. Stosunki między budową kanału kostnego i tak dalej, to wam ominę tutaj, żeby zmieścić się oczywiście w czasie. To ominę. Bardzo ważny fragment omijam. Bardzo ważny. Celowo go omijam. Tak, tak. I teraz. Teraz jest ten fragment, ta esencja, do której tutaj chciałem dojść. To, co w tym filmie, pan doktor, w tym wcześniejszym filmie, który macie na moim kanale, do którego zachęcam, abyście do niego dotarli, znaleźli go sobie. I czytam teraz pana doktora. Ta książeczka, strona 19, sam początek. W Biblii przekazano informację, że życie wieczne może być udziałem ludzi. Dopiero wtedy, nie wcześniej, gdy ludzie sami zbudują zapowiadane Królestwo Boże na ziemi.
Królestwo Boże z dużej litery jest pisane. Nie wcześniej. W Biblii przekazano informację, że życie wieczne, w cudzysłów wzięte wieczne, może być udziałem ludzi. Dopiero wtedy, a nie wcześniej, gdy ludzie sami zbudują zapowiadane Królestwo Boże na ziemi. Pan zastępów, pisze pan doktor dalej, i tu jest cytat z Biblii. Pan zastępów odwiedzi ziemię, zaprosi ludzi na ucztę z tłustych pokarmów, z wina czerwonego, z tłustości ze szpikiem i przekaże im tajemnicę życia wiecznego. I przekaże im tajemnicę życia wiecznego Pan zastępów, który przybędzie na ziemię. Po tym, jak ludzie rozpoczną budowę zapowiadanego Królestwa Bożego. Gdy ludzie sami zbudują, nawet nie tylko rozpoczną, czyli trzeba rozpocząć, żeby zbudować, już musi być zbudowane to królestwo, dopiero Pan zastępów według Biblii przybędzie na ziemię i przekaże tajemnicę życia wiecznego. I koniec cytatu. I teraz pan doktor pisze dalej tak. Przy boskiej technologii powstrzymanie starzenia się ludzi i znaczne przedłużenie życia ludzkiego do wieku naszych biblijnych praojców będzie możliwe. My tej technologii już nie posiadamy, ale ci, którzy przybędą, ci, którzy kiedyś tutaj nas zmajstrowali ze swojego materiału genetycznego, posiadają taką technologię i jak będą chcieli i mieli na to ochotę i będą taką chęcią pałali, to będzie to możliwe przekazanie takiej wiedzy i wydłużenie z powrotem życia ludzkiego. Wprawdzie nie daje, tu pan doktor dalej pisze, wprawdzie nie daje to ludziom nieśmiertelności, ale wskazuje drogę, po której idąc będą mogli znacznie przedłużyć swoje życie. A z pomocą Pana zastępów, z dużej litery Pana zastępów, tego biblijnego, będą mieli szansę na życie wieczne. Z pomocą na życie wieczne. Czyli Pan zastępów, biblijny Pan zastępów ma taką technologię, ma taką możliwość, aby tym niektórym ludziom nie tylko przedłużyć życie, ale dać życie wieczne. I co wy na to? Pisaliście w ostatnich tutaj wpisach pod moim ostatnim filmem, żeby bardziej tutaj science fiction wam tutaj coś przeczytać, podać science fiction. Widzicie większe science fiction niż to? Chyba nie bardzo. Życzę wam miłego dnia, dobrej czarnej, dużo optymizmu, dużo uśmiechu. Zapraszam do oglądnięcia mojej galerii. Linkuję pod spodem galerię, linkuję ten mój post do licytacji. Z ciekawości możecie sobie zerknąć. I też linkuję codziennie przy każdym nagraniu. Linkuję i zachęcam do tych książek.
Jako w przedsprzedaży, czyli wchodzicie sobie na stronę Korojo, gdzie macie link, dokonujecie przelewu tych 90 paru złotych i czekacie. I cierpliwie czekacie i dwie książki pod koniec lutego powinny być u Was. Jeżeli coś się zmieni, coś się przedłuży, coś by się działo albo skróci, dam Wam tutaj znać i proszę Was jeszcze raz w imieniu pań i panów, którzy biorą udział w przetransferowywaniu tej strony pana Tomasza Kwaśniewskiego, o cierpliwość, o wyrozumiałość i cierpliwość. Życzę Wam raz jeszcze miłego dnia. Cześć.